Hej, o Wielki Post. 5 prawd o koronawirus. Opowiem Ci wprost. Jak ma się do tego nasz Wielki Post. Przed chwilą robiłem nagranie pół godzinki temu na selerowym wyzwaniu, ale wiem, że nie wszystkie osoby są na selerowym wyzwaniu i nie wszystkie osoby są na Wielkim Poście, dlatego postanowiłem zrobić dwa szybciutkie nagrania. Myślę, że to będzie bardzo ważne, ponieważ chcę Ci powiedzieć o prawdach, które niekoniecznie ujrzały światło dzienne. Ja co prawda robiłem filmy na ten temat bardziej obszerne, natomiast tutaj chcę Ci powiedzieć takich naprawdę 5 podstawowych prawd. Ja będę przełączał na tablicę, ponieważ je zapisałem. Pierwsza prawda jest taka, uwaga, wirus mieszka w Tobie, nie na zewnątrz. Nie da się tym zarazić, nie jest to przenoszone. Wirus mieszka w Tobie. Wirus mieszka w Tobie i on tam jest. Albo jest od urodzenia, albo jest przekazany nam przez różnego rodzaju zastrzyki, które dostaliśmy wcześniej w naszej historii. Także wirus jest w Tobie i cała koncepcja maseczek przed niczym Cię nie uchroni. Teoria maseczki, że macie przed czymś uchronić, jest tylko fikcją. Jest to fikcja, która ma wzbudzić dodatkową rzecz, ma wzbudzić dodatkowy strach. Wirus aktywuje 5 rzeczy. 5 rzeczy. Pierwszy to jest strach. I strach w tym momencie pięknie aktywuje wirusa na świecie. Strach, który został rozpętany głównie w środkach przekazu, masowego przekazu, ale nie tylko. W niektórych krajach ograniczenie wolności, ograniczenie swobody spotykania się, poruszania się, chodzenia do szkoły, do przedszkola, do pracy, do sklepu i tak dalej, wzbudza strach. Strach to też stres, czyli druga rzecz. Druga rzecz, stres. W momencie, kiedy pojawia się kortyzol, kiedy się boisz, stres obniża Twoją odporność. Stres powoduje to, że w Twoim ciele nie ma myślenia o tym, jak zadbać o odporność organizmu, a jest myślenie, jak uciec od zagrożenia. Dlatego stres i strach jakby idą w parze, chociaż to są dwie odrębne rzeczy. Trzecia rzecz to są wszelkie procesy oczyszczania. W momencie, kiedy przechodzisz jakikolwiek proces oczyszczania, czy to odstawienia produktów, czy to wprowadzenia soku z selera, czy to przechodzenia właśnie naszego cudownego Wielkiego Postu, uwalniasz toksyny. Toksyny, które są ukryte w tłuszczu. Ja bardzo dokładnie już na ten temat mówiłem wcześniej, ale przypomnę raz jeszcze, że wszelkie toksyny kumulują się w naszym ciele. W momencie, kiedy zrzucamy tkankę tłuszczową, kiedy stracimy nawet pół kilograma czy 250 deko naszej wagi, pojawiły się jakieś nowe toksyny w naszym organizmie, które mogą pojawić się na zewnątrz. I dlatego u mnie na przykład pojawia się opryszczka, o tym wczoraj pięknie mówiła, wczoraj czy przedwczoraj pani doktor Dąbrowska, że nawet wprowadzenie diety roślinnej powoduje to, że wirusy, które gdzieś są ukryte w nas, pojawiają się na zewnątrz. Ja nie miałem kontaktu z nikim, z niczym i tak dalej. Opryszczka jest ze mną przez ostatnie 45 lat.
Trzecia rzecz, która aktywuje wirusy, to jest osłabienie organizmu. I takie osłabienie może nastąpić w momencie, kiedy jesteśmy gdzieś tam w takim właśnie poście, kiedy przeprowadzamy jakieś oczyszczanie i tak dalej. Może nastąpić generalne osłabienie organizmu, wtedy jakiś wirus może się uaktywnić. Jest totalnie niegroźny, jest tak wypuszczany przez nasze ciało do takiej tylko wielkości, na ile nasze ciało jest w stanie sobie z tym poradzić. Czwarta rzecz, jakiekolwiek odtruwanie. Jeśli przechodzisz jakieś kuracje antypasożytnicze, kuracje przeciwko metalom ciężkim, wszelkie kuracje odtruwające również mogą aktywować wirusa. Nie wiem, czy było 5, ale miało być 5. Strach, stres, oczyszczanie, osłabienie i odtruwanie. Także to jest 5. Wirus mieszka w tobie, nie możesz go pobrać od innych. Następna rzecz. Wirus to jest tylko koncepcją. Jest tak naprawdę zapisem genetycznym. Jest to koncepcja. Koncepcja przypisana czemuś mistycznemu, czemuś, co nie istnieje. Nikt tak naprawdę, śmieją się w naszym świecie, w tym świecie, w którym gdzieś tam uczyłem się tej całej wiedzy, śmieją się, że tak naprawdę wirusa nikt nie widział, oprócz tych obrazków, które dostają naukowcy na swoich komputerach. W Polsce są 3 czy 4 komputery elektronowe, które ewentualnie mogłyby tak daleko zajrzeć, żeby zobaczyć wirusa. Nie ma czegoś takiego w laboratoriach, nie ma czegoś takiego, nie jest to dostępne. Z jednej strony dlatego, że to jest super drogie, a z drugiej strony nie za bardzo tak naprawdę ten świat chciałby, żebyśmy zaglądali tak głęboko, a jeszcze byśmy coś zobaczyli, co nie do końca chcą, żebyśmy zobaczyli. Dlatego cała koncepcja z wirusem to jest tylko koncepcja. To jest zapis genetyczny, to jest, wyobraź sobie w takim woreczku zapis genetyczny na takim zwoju papieru, tak jak pergamus. Ciało rozwija sobie ten cały zwój i wpisuje ten kod genetyczny. To jest zapis. To jest koncepcja, która nie jest powiązana z bakteriami. Bakterie praktycznie wszyscy widzieli. Niektóre bakterie są takie, że można je przez zwykłe szkiełko powiększające zobaczyć. Natomiast jeśli czegoś nie widać, człowiek przypisał to czemuś mistycznemu, wirusowi, którego nie widać. I tak zostało to nazywane. Także ze względu na to, że jest to tylko koncepcja, ja sobie podjąłem decyzję na ten rok, ale uwaga, to jest tylko moja koncepcja i moja decyzja. Podjąłem sobie taką decyzję, że będę unikał leczenia, ponieważ jest to tylko koncepcja, nie będę tego leczył, ponieważ nie wiem, co będzie w lekach. Następna rzecz, będę unikał badań, ponieważ nie wiem, co podczas badań zostanie mi podane. A trzecia rzecz, będę unikał szpitala, ponieważ nie chcę, żeby ktoś mnie leczył rzeczami, które są tylko koncepcją. Ale to są moje rzeczy, mam nadzieję, że to Cię do tego zachęcę. Trzecia rzecz, wirus jest martwy.
Czyli jeszcze raz, wirus jest martwy, nie można go zabić. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ on sam zostanie zwinięty z powrotem. Kiedy dokonasz zadań, kiedy wykonasz zadania, wirus się cofnie. Jest martwy? Nie można go zabić. Nie można go w jakikolwiek sposób, czy to szczepionką, czy jakimś lekiem, czy czymś tam zabić. Można osłabić swój organizm poprzez spożywanie leków, dodatkowych trucizn, albo pozostać w drodze, którą obrałeś, czyli dokonasz zadań, oczyścisz swoje ciało, dokończysz swojego postu, wytrwasz na selerowym wyzwaniu, będziesz spożywał pokarmy, które są łatwe do trawienia, jak również dostarczają składników odżywczych do twojego ciała. Dlatego jak spełnisz zadania, wirus sam się cofnie. W przypadku mojej opryszczki tak będzie. Ona w zasadzie w tym momencie uaktywniła się w 25% w stosunku do tego, co było kiedyś. I ta opryszczka, kiedy ja dokonam zadań, ona się po prostu cofnie. 7 do 10 dni trwa oczyszczanie organizmu, przypominam, dlatego nasz post, Wielki Post jest 7-dniowy. Następna, czwarta rzecz. Nie ma szans zaistnieć przy 5 filarach. Jeszcze raz na tablicę. Nie ma szans zaistnieć, jeśli spełniasz 5 filarów. Jakie to filary? Pierwsze to jest właściwe odżywianie. Spożywasz pokarmy, które są łatwe do transportu, które są łatwe do odżywiania. To jest bardzo ważne. Drugie, wspomagasz swoje ciało w oczyszczaniu. Rozumiesz koncepcję taką, że ciało mogło być zatoksycznione przez 30, 40, 60 lat twojego życia poprzez robienie tych rzeczy, które robiłeś wcześniej i potrzebujesz przejść procesy oczyszczania. Trzecia rzecz, zrozumiesz, że na przykład przechodząc post, naprawiasz swoje ciało. Wtedy wirus nie ma szans na to, żeby zrobić ci krzywdy. Czwarta, ćwiczysz. Ćwiczysz oddechy, ćwiczysz ćwiczenia po to, żeby poruszać limfę, żeby pozbywać się toksyn ze swojego organizmu i chodzisz na bosaka po trawie. Połączenie z ziemią jest bardzo ważne w tej koncepcji, ponieważ ziemia usuwa zapalenia. Kiedy staniesz na bosaka na ziemi, to usuniesz zapalenia. I piąty filar to jest to, co jest w twojej głowie. Pozostań pozytywny. To, co jest w twojej głowie, będzie tutaj najważniejsze. To, jakich informacji będziesz słuchać, to w jakim świecie będziesz się teraz poruszać. Jeśli będziesz poza grupą Wielki Post i Selerowe Wyzwanie czytać te wszystkie wiadomości, które są tak skonstruowane, żeby pobudzić w tobie strach, to wtedy będziesz mieć problem. Problem z możliwością uaktywnienia takiego wirusa u siebie w środku. Natomiast jeśli pozostaniesz daleko od tego, skupisz się tylko, żeby przebywać wśród pozytywnych ludzi, to jest teraz czas na to, żeby poczytać jakieś fajne książki, pozytywne rzeczy, po to, żeby obejrzeć pozytywne rzeczy, nauczyć się pobyć w oddychaniu.
Wspierać się nawzajem, łączyć się tylko z tymi ludźmi, którzy są pozytywni. To jest trudne, to jest dla nas wyzwanie, to jest dla nas prawda czasów. Świat się zmienia i ten świat, ty jesteś teraz świadkiem, o tym będzie pisane w historii. Zaczęliśmy nasze 12 lat zmian na świecie. 12 lat, które w tym momencie się zaczęło. 2020 to jest początek naszej następnej dwunastolatki i w tym momencie ten pierwszy rok jest najtrudniejszy, ponieważ dawne myślenie nie chce puścić. Nowe myślenie ludzi przebudzonych, ludzi światłych już chce iść dalej i jest w tym momencie konflikt pomiędzy tymi, którzy nie chcą iść dalej, którzy negują wszystko, którzy się martwią, którzy się stresują, a jest grupa ludzi i ty jesteś w tej grupie, która ciągnie do góry, zwiększa wibracje, pojawia się nowa świadomość, nowe spojrzenie na świat, zauważenie Boga, zauważenie jedności, zauważenie miłości i zbudowanie zupełnie nowego świata. Dlatego pozostań w tej atmosferze. Ta atmosfera pozwoli ci na to, żeby pozostać zdrowym. I piąta rzecz, uwaga, dość ważna, potrzebuję o tym powiedzieć. Zrobisz, co uważasz, natomiast ja chciałbym ci powiedzieć, że powinniśmy się uczyć z historii. Piąta rzecz, wirus ma zniszczyć nie nasze organizmy, natomiast ma zniszczyć, uwaga, gospodarki, społeczności, poszczególne kraje, naszą wolność, radość, miłość i wszelkie koncepcje, które chcemy zbudować. Dlatego zamykają nas w domach, dlatego zamykają nam szkoły. Za moment zamkną nam, zamknęli już nam kina, tak, zamkną nam za moment sklepy wielopowierzchniowe, ograniczą nam wolność, ale tej wolności nam nigdy nie zabiorą, ponieważ wolność mieści się w głowie. Mam nadzieję, że tutaj ta koncepcja Wielkiego Postu, surowego wyzwania i całego odmładzania na surowo pozostanie w Twojej głowie i pozostaniesz daleko od tego wszystkiego. Natomiast zadbaj o swoje oszczędności. W 2008 roku, kiedy był olbrzymi krach na giełdach, zamykały się banki, ludzie bankrutowali. Ja prowadziłem wtedy olbrzymi biznes budowlany w Anglii i straciłem 3/4 swojego biznesu, ponieważ ludzie przestali zamawiać remonty domów, przebudowy swoich domów, przestali otrzymywać pieniądze z banków. Koncepcja krachu rozrysowana w tym momencie przez najmądrzejszych ludzi od biznesu jest bardzo prawdopodobna. Czy się sprawdzi, to nie wiem, ale tak naprawdę być może może tak się zdarzyć. Dlatego jeśli masz oszczędności, jeśli masz jakieś pieniądze w różnych instytucjach, czy to bankach, czy to jakichś tam giełdach, nie giełdach i tak dalej, zadbaj o nie teraz. Miej je blisko siebie. Karty, chipy i inne wszystkie rzeczy mogą przestać istnieć w nowej jakości życia gospodarczej, a pieniądz zawsze będzie pieniądzem. Niektórzy mówią kupować złoto. To są tylko koncepcje na złoto, to są tylko papiery na złoto. Tak naprawdę żaden z nas, czy nikt z nas nie trzyma złota w sztabkach w domu, czy w złotych monetach. Kupując złoto gdzieś tam na giełdzie, kupujesz po prostu papier, że ktoś te złoto niby dla ciebie ma. Dlatego ktoś mi kiedyś powiedział: Mariusz, Wiesz co, świat się będzie zmieniał i świat będzie szedł w kierunku zlikwidowania pieniądza. Ty zawsze miej przy sobie pieniądze. Zawsze miej pieniądze, ponieważ jak pieniądze te wirtualne się skończą, to będziesz mógł pójść kupić przysłowiowy chleb za ten papier, który będziesz mieć w ręku. I tutaj po prostu zabezpiecz swoje oszczędności, najlepiej w domu. Mniej bezpiecznie, nie wiem, po prostu zobacz, czy jesteś w stanie o to zadbać. Bo w przeciągu najbliższych 2 tygodni będą następować różne zmiany, które nie do końca będą korzystne dla Twoich oszczędności. Pozostań silny. Powiem to po angielsku, bo to fajnie brzmi. Stay strong, stay healthy, stay wise. Czyli pozostań silny, pozostań zdrowy i pozostań mądry i inteligentny. Wybieraj właściwie to, czego słuchasz, to jakie informacje wpuszczasz do siebie. Pozostań w grupach, gdzie jest pozytywna energia. Skupiaj się teraz nad tym, co przekazuje nam Nulinka, daje nam tą energię niesamowitą i włączymy się razem w to wszystko. Może będziemy robić wspólne medytacje, wspólne oczyszczanie energii i tworzenie takiego nowego umysłu, przebudzonego świata, obudzonego umysłu, który jest daleko od tego, co rysuje nam się w telewizji. To tyle, ja muszę lecieć dalej. Mam nadzieję, że Ci to pomoże, żeby mieć cudowny, przecudowny dzień. Mam nadzieję, że selerek wypity, bo to jest część selerowego wyzwania, jak również naszego wielkiego postu. Seler naciowy, który Ci pomoże. Trzymajcie się. Hejka!